Siedzi sobie gostek na rybkach i spokojnie wpatruje się w spławik, aż tu nagle po spławiku przepływa motorówka z narciarzem wodnym. I tak ze trzy razy. Gościu nie wytrzymał, wziął kamienia, wziął zamach i sru... Trafił narciarza. Ten poszedł na dno. Wędkarz myśli chwilę i czeka, aż ten wpłynie. Po pięciu minutach nie wytrzymał, rzucił wszystko i próbuje wyłowić trafionego przez siebie sportowca. Wyciąga ciało na brzeg i od razu zaczyna reanimację. Usta, usta i tak dalej. Podpływa na brzeg zmartwiona całym faktem ekipa motorówki i z dużym zaciekawieniem pytają się wędkarza, co on takiego robi. No jak to co? Reanimacja i wszystko, co jest z tym związane. Na co motowodniacy? Niby jest okej, ale nasz miał narty, a ten ma łyżwy.